Sponsorem wiadomości jest Polska Prywatna Przychodnia w Manchesterze na Eccles.
Silny wiatr, którego wszyscy tak bardzo się obawiali, oraz nadchodzący huragan Katia, na szczęście ubiegły dzień i ubiegłą noc oszczędził Manchester. Nie wydarzyło się nic nadzwyczajnego, jeśli chodzi o pogodę, o czym informuje nas rzecznik Policji i Straży Pożarnej. Policja musiała wyjeżdżać tylko kilkukrotnie do efektów takich mocniejszych podmuchów, gdzie faktycznie wiatry powodowały pewne utrudnienia w poruszaniu się aut po autostradzie. W Manchesterze w tej chwili pogoda jest dość ładna, jest lekko zachmurzone niebo, natomiast jest ciepło i nic nie zapowiada, aby huragan miał tutaj być. Także mam nadzieję, że tak też się stanie i wszyscy będą bezpieczni przez cały dzisiejszy dzień. Dla Państwa z Manchesteru, dla Polsko TV News, Michał Dybowski.
Transmisję dla Państwa sponsoruje Polska Prywatna Przychodnia w Manchesterze na Eccles. www.prywatna-przychodnia.eu. Polscy lekarze specjaliści.